Po 2 dniach od ostatniego wypadu sprawdzam stan Odry. Widząc, że woda zatrzymała się, czułem, że to jest ten moment, kiedy trzeba spróbować. Mimo że miałem tylko 2,5 godziny na wędkowanie, tym razem wróciłem z tarczą.
Ale płytko zapięty. A, jest! Piękny grubas. <laughs> Dopiero co odpaliłem tutaj aparat i mam nadzieję, że się branie nagrało. Piękna kluseczka, gruba. I widziałem tutaj spław z samego rana. Rzuciłem. Z 10 minut, 15 minęło i udało się. Zaraz go szybko zmierzymy. Ale 4,8 udaje. Nie, 48. Ja mam miarę w oczach. Miałem branie znowu. Puknął. O, patrzcie, widzieliście? Jest drugi. Uuu.
Jeszcze ktoś do mnie dzwoni. Pewnie ojciec, bo on tak lubi, jak coś się dzieje. Uuu, ten chyba będzie gruby. A, podobny. Ale jakiś bardziej waleczny. Uuu, też 4,8. Kurde, że ja to dzisiaj tak krótko będę na tych rybach. Zobaczcie, kolejna kluska jaka upasiona. Coś pięknego. W przeciągu pół godziny dwa brania, dwa wykorzystane. I jak widzicie, po dwóch nieudanych wypadach przychodzi taki trzeci i po prostu wszystko idzie tak, jakby się chciało. No i w ogóle zanim zacząłem tutaj się rozkładać, to musiałem posprzątać po brudasach. To jest mój zestaw, który sobie przygotowałem na wątróbkę. Na podwodnym spławiczku od Black Cata 3,5 grama. Szybko złączka od Jacksona. Następnie kotwiczka. Ten element będę ściągał i nakuwał po prostu na kotwicę igłą karpiową wątróbkę. Bierzemy sobie kawałeczek. Wczoraj tam mniej więcej sobie to pokroiłem. To jest moje chyba trzecie łowienie na wątróbkę, albo trzecie, no. Czy drugie? Nie, przepraszam. Drugie moje łowienie. W tamtym roku zimą próbowałem, były szarpnięcia, ale te ryby miały problem. Z dna po prostu zasać ten kawał wątróbki. Ja to właśnie dlatego zastosowałem spławik podwodny, żeby to pływało nad dnem. Wtedy powinny lepiej zasysać tą wątróbkę. Tak to wygląda. Łączę to z powrotem szybko z łączką, żeby to jak najszybciej trwało. O, strzeliła, czyli jest, wszystko siedzi. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Bardzo fajna tutaj jest ostroga, ale nie ma opcji połowić. Akurat na tej ostrodze jest najwięcej zielska. Wszędzie tam troszeczkę pływa, ale tutaj to jest po prostu Armagedon. No bidulka zabłądziła. Ewidentnie.
W pierwsze dni ciepła lepiej przez takie trzciny nie przechodzić, a to dlatego, że tutaj jest masa kleszczy. Pierwsze ciepło, one wychodzą, budzą się ze snu. Jest ich po prostu od groma, uwierzcie mi, a taki robaczek potrafi mocno poskładać. Wiem coś o tym, bo jestem po boleriozie.